Cześć, z tej strony Mateusz. Dzisiaj powędrujemy krętymi, górskimi ścieżkami u naszych południowych sąsiadów. Obejrzymy niesamowite widoki, a ten wstęp i znudzony głos brzmi dokładnie tak samo, jak w każdym innym filmie na YouTubie. Spróbujmy jeszcze raz.
Keď ste si ma upiekli, tak si ma i zjedzte!
Goła klata Janosika i niepokojący film. Perfekcja. Nic tu na razie nie ma sensu, ale no nie. W sumie to nie obiecuję, że w dalszej części filmu ten sens się pojawi. Gdzie wybraliśmy się tym razem? Padło na leżącą na Słowacji Małą Fatrę. Pasmo nie tylko ciekawe i atrakcyjne, ale też takie, w którym mnie jeszcze do tej pory nie było. W dodatku leży niedaleko granicy i już nie mogłem się doczekać wędrówek tamtejszymi szlakami. Jakoś już jednak tak mam, że nie lubię przytulać się do skały, kiedy wokół latają pioruny. A prognozy były kiepskie, więc zamiast zdobywać szczyty, trzeba było otworzyć mapę i poszukać bardziej nizinnych atrakcji. No dobrze, ale co tu robi goła klata Janosika? O tym opowiem wam później, żebyście tę nienaganną, zbójnicką i wysportowaną sylwetkę mieli ciągle z tyłu głowy. A teraz ruszajmy. Cześć, z tej strony Mateusz i dzisiaj mieliśmy zwiedzać szlaki w Małej Fatrze. Niestety pogoda, ale i prognozy nie są zbyt korzystne. Nie chcieliśmy się narażać na jakieś pioruny na szczytach. Dlatego postanowiliśmy sprawdzić, czy w czasie deszczu w Małej Fatrze też można się dobrze bawić. I to bawić bez substancji psychoaktywnych, bo jakoś do tych atrakcji trzeba dojeżdżać. Naszą uwagę niemal od razu przykuła niewielka miejscowość o nazwie Streczno. I to tam się początkowo udaliśmy. Pierwszym celem naszej tej objazdówki dzisiejszej jest zamek Streczno. No i pieliśmy się po schodkach wyżej. Zanim jednak dotarliśmy do zamku, znaleźliśmy takie ciekawe miasteczko, pokazujące, jak dawniej całe to podzamcze wyglądało. Jest tu kilka fajnych budynków, taka wieża sprawiająca wrażenie wieży obserwatorskiej w razie jakiegoś zagrożenia. Naprawdę bardzo ciekawie to wygląda. Jesteśmy na miejscu. Od parkingu to jakieś 10-15 minut leniwego marszu. Zamek Streczno, XIV-wieczna warownia nad rzeką Wag, wznosząca się ponoć na skale o dokładnie 103 metrach wysokości. No i fajnie się okazało, bo w cenie wejściówki 7 euro płaciliśmy, jest też zwiedzanie z przewodnikiem. Więc dosłownie za kilka minut dowiemy się czegoś więcej.
No i dowiedzieliśmy się, nawet więcej niż się spodziewałem. Oczywiście w kasie można się zaopatrzyć w przetłumaczoną broszurę i inteligentni tak pewnie zrobią. No ale gdzie by mi duma pozwoliła na takie coś? Przecież polski i słowacki nie różnią się aż tak bardzo, prawda? No i nie do końca tak jest, zwłaszcza gdy przewodnik mówi szybko, jak do dorosłych, do których ponoć się też zaliczam. Natomiast po chwilowym osłuchaniu się faktycznie byłem w stanie wyciągać kluczowe informacje. A te, poza wzmianką, że zamek pochodzi z XIV wieku, były naprawdę interesujące. Jak to z zamkami bywało, nie powstawały one po to, żeby turyści kilkaset lat później mogli je odwiedzać. W przypadku zamku Streczno było podobnie, bo początkowo pełnił funkcję punktu strażniczego na rzece Wag. No, a jego załoga pobierała myto od ludzi przekraczających bród na rzece. Co więcej, wykopaliska archeologiczne wskazują na fakt, że miejsce to zasiedlone było już tak dawno, że oho ho. Wśród licznych eksponatów we wnętrzach zamku znajdują się te związane z codziennym życiem mieszkańców, ale też te związane z wojaczką. Patrzcie tylko na ten miecz. Zamek Streczno stopniowo się rozrastał, co ciekawie pokazano przy wykorzystaniu makiet. Z niewielkiej strażnicy złożonej z budynku mieszkalnego i wieży do największej warowni w regionie. No, a potem go zniszczono. I tak sobie niszczał do lat 70. XX wieku, kiedy ktoś pomyślał, że hej, w sumie można by ten zamek zrekonstruować. Rozległe prace zakończono ostatecznie w 1995 roku. Mój słowacki nie jest najlepszy, tak delikatnie mówiąc, ale z tego co zrozumiałem, idziemy na wieżę. Ponoć 70 stopni trzeba pokonać, żeby znaleźć się na samej górze. Oczywiście nie liczyłem tych schodów, bo momentalnie skupiłem się na widokach, a te naprawdę robią wrażenie. Sami zresztą popatrzcie. Z historią zamku nierozerwalnie kojarzona jest też Zofia Bośniakowa. Znana ponoć z pobożności, dobrego serca i pomagania chorym oraz biednym. Obecnie w zamku znajduje się kopia jej mumii.
No powiem wam, że świetne miejsce. Naprawdę nie spodziewałem się, że jest tutaj tak ciekawie. Po pierwsze, ten zamek robi wrażenie. W dodatku przewodnik naprawdę opowiada dużo ciekawostek związanych z historią tego miejsca. To nie jest przewodnictwo na zasadzie macie, otworzyłem wam drzwi i sobie poczytajcie, co tam na tablicach jest. A w dodatku mieliśmy jeszcze muzykę na żywo. A to wszystko sprawiało, że klimat zwiedzania był naprawdę ciekawy. Już pomijam fakt, że to jest też miejsce niezwykle widokowe za sprawą tej wieży, na którą rzekomo prowadzi 70 stopni. Także polecam. Myślę, że w tej cenie my płaciliśmy 7 euro. Naprawdę warto. A teraz zastanawiamy się, co wybrać na kolejny punkt zwiedzania. Zwłaszcza, że wokół ciągle krążą takie ciemne chmury. Nie ryzykowaliśmy wyjścia na szlaki, ale jak widać, nie była to zła decyzja. Postanowiliśmy więc iść za ciosem. I już po chwili zaparkowaliśmy samochód gdzieś w szczerym polu. Uwierzcie, że miało to sens. W górach burzowo i pochmurnie. Uwierzcie mi, bo kiedy jechaliśmy tutaj na miejsce, to faktycznie poziom chmur sięgał tych szczytów, które dzisiaj nas interesowały, a tutaj piękne słońce. No i wybraliśmy drugi cel naszej dzisiejszej włóczęgi. Tak bardzo spodobało nam się na zamku Streczno, że w okolicy znaleźliśmy kolejny. Wznosi się tam, za moimi plecami. Nazywa się zamek Lietawa i wydaje się, że to takie klasyczne ruiny zamku. Nie będzie możliwości zwiedzania go z przewodnikiem, ale to się już okaże wszystko za kilkanaście minut. W opisie filmu zostawię Wam oczywiście mapki, gdzie tych zamków szukać. Zwłaszcza, że w tym przypadku poszliśmy trochę na przełaj przez jakieś łąki, ale już jesteśmy na niebieskim szlaku. Pewnie kilka, może kilkanaście minut będziemy na miejscu, bo to okazałe mury już widać gdzieś między drzewami. Jest i zamek, postanowił się łaskawie pokazać, bo podchodziliśmy tutaj dłużej niż się początkowo wydawało. Zwłaszcza, że kiedy wyszliśmy z tej polany do granicy lasu, on się wydawał już na wyciągnięcie ręki, a przez ten las się szło i szło, ale już jest. Mury wydają się naprawdę bardzo okazałe, a czy coś z nich więcej widać, to zaraz się okaże.
Może nie są to szlaki takie typowo górskie, ale widoki jak najbardziej, nie jeden szczyt mógłby ich pozazdrościć, a w dodatku jeszcze zamek w bonusie. Tam się rozpościera świetna panorama. Niektóre tablice są tutaj przetłumaczone też na język polski, więc można cokolwiek się z nich dowiedzieć, ale niestety większość z nich jest po słowacku, więc pozwólcie, że ja w tle wam trochę o tym zamku opowiem. No to mówię. Jak pewnie widzicie, w porównaniu z zamkiem Streczno, zamek Lietawa znajduje się w zdecydowanie gorszym stanie. Czy był to efekt wyniszczającej wojny, najazdu wrogich wojsk, a może pożaru? Ponoć nie tym razem. Po prostu po śmierci ostatniego właściciela spadkobiercy nie mogli się dogadać, komu posiadłość się należy. A dodać trzeba, że Jerzy VII Turzo miał aż 7 córek. Procesy o zamek ciągnęły się tak skutecznie, że pod koniec XVII wieku zamek był już niezamieszkany i tak sobie niszczał mniej więcej do 2008 roku. To wtedy grupa wolontariuszy tworzących Stowarzyszenie dla Uratowania Lietawskiego Zamku stała się właścicielem budowli. Ma ten zamek swój urok i z tego, co tutaj widać, trwają jakieś prace rekonstrukcyjne. I można tylko się cieszyć, że te prace konserwatorskie trwają, bo zamek Lietawa to ponoć drugi co do wielkości zamek na Słowacji. I co pewnie widzicie, jest po prostu niezwykle ciekawym obiektem zlokalizowanym w bardzo atrakcyjnym miejscu. A te zwierzaczki chętnie dają się głaskać, gdybyście akurat <laughs> mieli taką potrzebę. Na koniec zwiedzania zamku znaleźliśmy jeszcze taki świetny punkt widokowy. Widać zamek właśnie i doliny w oddali. Bardzo ładne miejsce. A sam zamek sprawia bardzo pozytywne wrażenie. Oczywiście nie spodziewajcie się, że oprowadzi Was po nim przewodnik, ale też nie zapłacicie tutaj ani eurocenta, więc myślę, że to jest fajny sposób na spędzenie czasu, jeżeli będziecie już w tej okolicy, a pogoda nie będzie sprzyjała temu, żeby spacerować górskimi szlakami. Teraz lecimy na parking, a przez parking mam na myśli jakieś pole, <laughs> gdzie zostawiłem samochód i zobaczymy, co jeszcze dzisiaj uda się nam wykombinować. A co wykombinowaliśmy? Cóż, nie byliśmy tego dnia zbyt kreatywni. Postawiliśmy dzisiaj na zamki i jesteśmy już w Żylinie. Będziemy zwiedzać zamek Budatin, który zamkiem był oryginalnie, kiedy budowano go w drugiej połowie XIII wieku. Teraz po wielu renowacjach to bardziej pałac, ale wygląda naprawdę ciekawie.
Zwiedzanie rozpoczęliśmy od powstałej w 1745 roku kaplicy. W końcu, jak powiedzenie mówi, bez kaplinki nie je hrad, jak mówiła tabliczka, jeżeli dobrze zapamiętałem. A tutaj obok jest jeszcze taki taras widokowy z widokiem na ten całkiem okazały park, który to również pochodzi z tego okresu. Przywdzialiśmy takie bardzo, bardzo stylowe buciki i rozpoczynamy zwiedzanie, o czym opowie Wam oczywiście niezawodny lektor z tła. Ileż to roboty dla biednego lektora. Poratujcie go chociaż lajkiem lub komentarzem. Wracając jednak do zamku Budatin, to obecny kształt kompleksowi nadała rodzina Czaków, która przekształciła budowlę w siedzibę szlachty. Po pożarze w 1849 roku, dopiero 21 lat później, pałac postanowiono odbudować, a w latach 1923-24 dokonano przebudowy, która nadała mu ostateczny kształt. No ale dobrze, bo to nie kanał historyczny i może męczą was daty. Na całe szczęście w środku mieści się Muzeum Powarza, gdzie znaleźć można sporo bardzo ciekawych eksponatów. Serio, nie żartuję. Patrzcie na to. Albo na to. Natomiast sama wystawa jest niezwykle różnorodna i bogata. Od starożytnych przedmiotów znalezionych w okolicy, przez dzieła rzemieślników, eksponaty związane z druciarstwem, po kolekcję zegarów ostatecznie. I mają tam jeszcze coś. Co prawda nie chciałbym mieć takiego dzika w pokoju, którego mogliście wcześniej zobaczyć, ale z tego kufla, który wam wcześniej pokazywałem, już chętnie bym się napił. A najbardziej na świecie to chciałbym się przejechać taką legendarną jawą. Niestety nigdy nie było mi to dane. Pewnie dlatego, że jeśli chodzi o pojazdy dwukołowe, to jeździć potrafię wyłącznie na rowerze. A wracając do wystawy, to zobaczcie, czego się tam spodziewać.
Ja wiem, że to może wyglądać dziwnie, kiedy nazwałem ten film Co robić w małej fatrze, kiedy pada deszcz, i takich też atrakcji szukaliśmy dzisiaj. A pokazuję wam takie ładne, słoneczne widoki i mnie to też zaciekawiło. Do tego stopnia, że postanowiłem sprawdzić kamerki na Vratnej i pod chlebem i faktycznie jest tam brzydko, szaro i nieprzyjemnie. Nie oszukała nas prognoza pogody, to my ją przechytrzyliśmy, jadąc te kilkanaście, kilkadziesiąt kilometrów dalej, dzięki czemu odwiedziliśmy naprawdę fajne zamki. A teraz ciągle jesteśmy w Żylinie, spacerujemy w stronę rynku, ponoć też jest fajny i to będzie też ciekawa okazja, żeby zobaczyć tę zabudowę. No a przede wszystkim też do tego, żeby coś wreszcie zjeść. I chociaż jedzenie nie powaliło mnie na kolana, to zimna kofola po całym dniu spacerowania jest czymś, czemu nie mogłem się oprzeć. Mariánské Námestie, czyli tamtejszy rynek, wygląda natomiast tak. I wybaczcie mój perfekcyjny słowacki. W 1987 roku centrum miasta wpisano na listę zabytków, a poza renesansowymi i barokowymi kamienicami zobaczyć tam można kościół świętego Pawła Apostoła i klasztor jezuitów. O, i taki oto pomnik z 1738 roku. No dobrze, a co z tym Janosikiem? Ano na naszą bazę wypadową do zwiedzania szlaków w Małej Fatrze wybraliśmy Terchową. I tak się właśnie składa, że to tutaj urodził się Marek Juraj Janosik oczywiście, czyli legendarny rozbójnik, rozsławiony w Polsce właśnie za sprawą kultowego serialu lat 70. I pewnie dla niektórych może być szokiem, że prawdziwy Janosik nie był Polakiem, a i z Tatrami miał mało wspólnego, bo nic. W drugiej połowie XVIII wieku natomiast Janosik stał się słowackim bohaterem narodowym. A w Terchowej właśnie znajduje się jego okazały pomnik oraz muzeum. Tam też postanowiliśmy zawędrować. Janosik jest znany powszechnie jako szlachetny rozbójnik, który zabierał bogatym, a oddawał biednym. Historia jednak mówi, że jeśli cokolwiek i komukolwiek oddawał, to były to drobne prezenty, wręczane wiejskim, młodym, urodziwym dziewczętom w celu, no zapewne z dobroci serca. Wystawa w Terchowej jest raczej skromna i odnosi się nie tylko do samego Janosika, ale przede wszystkim do życia, kultury i obyczajów mieszkańców tamtejszych ziem. A goła klata Janosika to scena z dokumentu, który jest wyświetlany zwiedzającym. Ma nawet polskie napisy.
Dowiedzieć się z niego między innymi można, że Janosik zakończył swe rozbójnicze życie w wieku lat 25. A to przypomina mi, że ten film chyba i tak już jest zdecydowanie zbyt długi. Tak minął nam dzień w Małej Fatrze i wydaje mi się, że to dobra alternatywa dla tych z Was, którzy w czasie górskich wędrówek nie lubią moknąć w deszczu. A jeśli Wam się podobało, to dajcie znać w komentarzu i rozważcie subskrybowanie kanału. Pozdrawiam, cześć!